Dajcie znać, czy słychać. Słychać? Halo? Czekajcie. Nie no, jaka porażka. Nie no, wirus, lecisz już na przerwę. Do widzenia. Za takie teksty. Słychać? Aha. Nie no, super YouTube. Super YouTube jest. Ta no, z muzy, z muzy. Muzyka ich zabolała. Zdjęli. To się zatrzymali, nie zdjęli. Nie, internet działa, spokojnie. Czekajcie, odpalę sobie czat jeszcze. Dobra. Dobra, zostawcie łapę, ale masakra. Dobra, macie trade włączone, możemy się tradeować. <coughs> Już jest? No jest, jest. Zostawcie łapeczkę w górę, ale niezły reset. Mamy łapeczek. Czekajcie, cyk. Muzykę może trochę podchłosimy. W ten sposób. Huge Elfcat. Huge Sleipnir.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
Sorry. Nie wiesz?
My love,
Przyczepili się? No ta, o muzykę, no. O muzykę się przyczepili. <laughs> Nie, dzięki. Dobra, nara. Dobra, nie biorę, nie biorę. <clears throat>
you say you wanna try,
Jaki masz nick? Po lewej masz mój nick. Tutaj, Kamil Podłoga D.
sugar, there's a reason why we lose.
32B. Masz łapkę? Mogę dać dwa huge Hellrocki.
You say you wanna cry, never do.
Dwa huge Hellrocki mogę dać.
Sugar, there's a reason why we lose.
Nie. Gdzie trzy? Gdzie trzy huge roki? Ale lipa. Szkoda tego streama, że poszedł. Czekajcie, może jeszcze ogarnę to. Dobra. Jak zrobić trade? Zobaczymy, jak zrobię, nie? 23. Nie, nie, nie. To jest L totalne. Zobaczmy kolejnego trade'a. Dobra. Stawcie łapeczkę w górę. Masakra z tym streamem. Szkoda, że wywaliło tamtego. Zapis? Nie wiem, zaraz zobaczę, czy mam. Jeszcze nie patrzyłem nawet. Ale zapis i tak bym nie dawał na publiczny. Czekaj. Co dasz? Huge Rocka mogę dać za 2 HHR za 14,5 B. Co się stało? Wywaliło streama. Lipa, lipa. Czekaj, YouTube Studio. Nie, jest zapis na tym kanale, tylko zdjęli go po prostu. Czekajcie. A, jest zapis. Jest normalnie zapis. Kurde, tam 500 łapek było w ogóle. Nieźle. No nic, trudno. 14,5 B gemów mamy. Bierzemy. Mamy tradzika, zobaczcie. 14,5 B. Ocencie W czy L, czekajcie. Czekajcie. Date. History. Mój Huge Hell Rock w wersji Golden za 14,5 BGMów. W czy L. Wymieniłem się. Napiszcie, czy możecie. Jak możecie. W czy L. Czekajcie. Discord dla widzów. Przypnij. Dobra. Git. W czy L, jak myślicie? Chyba W, nie? One są warte po 12. W, W, okej, git. W dla ciebie? Dobra, elegancko.
Dobra, damy jakieś łapki tutaj w górę, trzymajcie. Niech wam rating też rośnie. Dobra, włączam trady, lecimy. Zobaczmy, co tam macie ciekawego. Ej, to na żywo nowy? Tak, nowy, no. Nowy, nowy, bo tamto usunęli. Za muzykę. Można jeszcze Huge Hellrocka? A nie mam. Nie mam zwykłego, wiesz? I nie można zdobyć jeszcze Huge Hellrocka. Już nie można, nie można niestety. Ja sprzedałem za 15B, no to ładnie. Huge Elf Doga mogę ci dać. Huge Elf Doga myślę mogę ci dać na luzie. Do której live... A nie wiem, zobaczymy. Do 21 max. Albo zaraz wyłączę, zobaczę. W sumie nie wiem, czy jest sens. Dodaj gemy? Nie. Nie. Nie dodam. Daj linka. Full jest na razie. Siema, siemka, siemka. Zostawcie łapeczkę w górę. Co myślicie? Huge Elf Dog? Za Huge Grinch Cata? W czy L? Aha, okej. To nieźle. Co się stało z tym Huge Grinch Catem Rainbow? Wymieniłem go przypadkowo za Huge Sleipnira Golden. Dobra.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Zobaczmy tutaj.
When you want the darkest ground,
Kolejny gift hype. 2,5B. 2,5B mogę stanąć, bo one idą w górę teraz. Będą spadać, wiadomo. Ile kosztuje najtańszy huge? Od 6,5 do 8B. Najtańszy. Dużo ci ominęło? No sporo, dosyć. Tu, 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 tu.
Masz pożyczyć 6,5B? Chyba średnio, wiesz? Średnio. Średnio 6,5B. Po 2B nie dam, nie dam. Po 2B. Kiedy losowanko? Za 3 minutki. Zrobimy jakiś konkursik. Myślę, że będziemy kończyć. Bo trochę nie ma sensu. Jak wywalili tamtego. Dasz już skeletona do indeks, ale pocztą? Na pewno, no. Masz Exclusive Nightfall? Wiesz, że będę miał chyba? Mam. Mam. Inferno Cat, okej. Git. Czekaj. W czy L, jak myślicie? Mój Nightfall Ram za Inferno Cata. W czy L, co? L, L. Okej. No to chyba średnio z tego, co widzę. L dla mnie. Zrobisz coś tak, jak będzie koniec live? Tak, no, zrobię. Roślinka? Zaraz rzucę. Nie chcę tego peta. Dobra, ty już byłeś. Dobra, robimy restarcik. O, tej osoby jeszcze nie było. Robimy restarcik. Dobra, zobaczmy. Ekskluzyw, nie chcę ekskluzywa, dobra. Restarcik, restarcik robimy. Shutdown. Dobra, już wam daję linka nowego. Za ile konkurs? Za chwilę. Za chwilę konkurs. Trzymajcie. Trzymajcie linka, wbijajcie. Ja też wbijam. Dobra. W kimś jestem w ogóle. Nieźle.
Tu, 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 tu. Dobra, trady włączone są? Włączone są, okej, git. Jak najbardziej git. Zobaczmy nasze huge pety wszystkie. No powiem wam, że fajnie to się prezentuje. Fajnie, fajnie. 2B. 2,5B. Konkurs? Dobra, okej, już robimy konkurs. Poczekajcie, bo muszę wziąć nowego linka do konkursu. Moment. Wezmę nowego linka. Dobra. Cyk. To zamkniemy, to zamkniemy. Co się tutaj stało? Ściągnęli za muzykę. Ściągnęli za muzykę. Dobra, słowo to będzie konkurs. Także możecie pisać. Do wygrania będzie Hype Gift, oczywiście, update. Proszę bardzo, już powinniście widzieć. Także piszcie. Minutka, dwie na napisanie. Także piszcie konkurs, a my lecimy oczywiście z tradzikami. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Chyba średnio. Czekajcie. Zobaczmy. Raz to za 1B. Coś damy za 1B. Czekajcie, co tu mam ciekawego? Party dogi. Jedna kaczka. To za ten Grinch. Za huge Grinch. Dobra, zobaczmy. No nie wiem. One po 200M chodzą. To masz 800. I ona 300 to jest milion 100. Co się stało z tamtym live? Ściągnęli za muzykę. Ad. Masz. Dobra, piszcie konkurs, macie jeszcze 2-3 minutki. Aha. Tum, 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 tum. To za 100 milionów. Dobra, jakiś huge? Ktoś ma huge jakieś fajne? Do tradowania, czy nie zbyt? Coś stało z tamtym live? Za muzykę ściągnęli.
Trzeba no copyrighty puszczać. Oter, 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 nie chcę. Masz kłótnię z Sokołem? Nie mam żadnej kłótni z Sokołem.
I will wait for you. The bitch in your arms pull me under, but I will
O, 650 gems. Masz. Dobra. Jeszcze minutka i losujemy. Czekajcie, powinniście to widzieć teraz. Tak jest. Ile osób bierze udział? O, 55. No to ładnie, ładnie. Dobra, zaraz losujemy oczywiście. Tum, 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 tum. Zobaczmy. Stawcie łapeczkę w górę. Rip tamten live. For real. Podasz? Nie chcę tego, nie chcę. Za co jest admin? Za bycie aktywnym na streamach. Czekajcie, co tu jeszcze jest? Jest warty ten hardcore do minus 145 trylionów. Wiesz co, nie mam pojęcia. Zobacz sobie na Cosmic Value. Co za to nie chcę tego. Zobacz sobie na Cosmic Value, one są tam rozpisane, ile są warte. Dobra, jakieś huge pety, coś? Fajnego? 7B, 7,5B nawet. Huge peta nie mam żadnego, żeby dać za to, ale mogę dać... Czekaj, raz, dwa... O, niech będą trzy gifty, powiedzmy. Tum, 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 tum. Dobra, mam nadzieję, że każdy napisał już konkurs. Także lecimy z losowankiem. I raczej będziemy kończyć po tym losowaniu. Także zobaczmy, kto wygra. Uwaga, uwaga. Dobra. O, Piotreczek. Gratulacje. Zobacz, jak przyfarciłeś. Dawaj, nick swój napisz. Napisz swój nick. Gratulacje. Napisz swój nick z Robloxa i zaraz ci wyślę. Hype gifta. Gratki, gratki.
Dawaj nick swój. O, dobra, mamy nick, super. To mi się podoba. Od razu nick podany. Dobra, czekajcie. Wyślemy tutaj gifcika. Send. Cyk. Gratulacje. Pozdro. Pozdro. Exdar. Exdar, dobra. I Hive Gift. Cyk. Proszę bardzo. Ile ci zajęło lucky bloków, że ci dropnął huge? Kupiłem go, wiesz? Kupiłem. Kupiłem go za 119 bilionów. 119 bilionów gemów dałem za niego. Dzisiaj na Trading Plazie udało się kupić. Wiem, że trochę za dużo, ale chciałem go mieć, a nie chce mi się go dropić. Nie chce mi się go dropić godzinami, więc sobie kupiłem po prostu. Więc tak wygląda. Bardzo ładny jest ogólnie. Czemu live wywaliła tamtego? No bo muzyczka, niestety. Muzyczka, muzyczka. Dobra, to by było na tyle dzisiaj, tak mi się wydaje. Raczej to będzie na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że live wam się podobał, choć tam to wywaliło transmisję. Także to by było na tyle. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia. Raczej będzie jutro odcineczek tak gdzieś o 14. Może też zrobimy jutro live'a, zobaczymy. Tak o 18 gdzieś. Także dzięki wielkie za oglądanie. No i siemanko, trzymajcie się, do zobaczenia.